Ujawniono wyniki dwudziestego drugiego rankingu liceów i techników Perspektywy dwa tysiące dwadzieścia. To narzędzie do zbierania i upowszechniania informacji o najlepszych liceach i technikach w kraju, a także w podziale na województwa. W pozycje rankingowe kutnowskich szkół wpisana jest nie tylko liczba zwycięstw, punkty maturalne, pomyślnie zdane egzaminy. To również sukces wynikający ze współpracy grona pedagogicznego, ambitnych uczniów, lokalnych władz oświatowych i samorządowych, dbających o dobre warunki pracy swoich szkół. Zgodnie z postanowieniem kapituły szkoły zostały ocenione za pomocą trzech kryteriów. Są to sukcesy szkoły w olimpiadach, wyniki matury z przedmiotów obowiązkowych oraz wyniki matury z przedmiotów dodatkowych. W rankingu Perspektywy dwa tysiące dwadzieścia znalazły się trzy kutnowskie szkoły średnie. Pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Jana Henryka Dąbrowskiego, zajmując dwieście siedemdziesiąte ósme miejsce w rankingu ogólnopolskim i dwudzieste pierwsze w województwie. Szkoła uzyskała tytuł Srebrnej Szkoły. Zespół szkół numer jeden imienia Stanisława Staszica i numer trzy imienia Władysława Grabskiego uzyskały tytuł Brązowej Szkoły, odnotowując spadki w porównaniu z rokiem poprzednim. O czym świadczą osiągnięte wyniki? Czy tego typu rankingi są motywujące? Zapytaliśmy dyrektorów kutnowskich szkół. Zespół szkół numer trzy w zeszłym roku zajął czterysta pięćdziesiąte drugie miejsce w rankingu ogólnopolskim i czterdzieste w województwie łódzkim. W tym roku zajmuje nieco niższe miejsce, poza pięćsetką, ale dwudzieste siódme w województwie łódzkim. Dyrektor Wojciech Banasiak przyznał, że ranking jest motywujący dla szkoły.
Dzień dobry Państwu, Szanowna Pani Redaktor. Oczywiście w tym roku zajęliśmy miejsce poza punktowanym miejscem, jeżeli chodzi o tarczę jakości. Niewiele nam zabrakło, jeżeli chodzi o uzyskanie, uzyskanie tarczy. Natomiast komentarz mój jest następujący. Otóż ten wskaźnik szkoły, który decyduje o kolorze tarczy jakości, w tym roku był na porównywalnym poziomie do lat ubiegłych. Gdybym miał przywołać wyniki z roku dwa tysiące piętnastego i szesnastego, wtedy mieliśmy tarcze jakości, były to tarcze brązowe bądź srebrne, a wskaźnik szkoły był na zdecydowanie niższym poziomie. Jakie są refleksje? No przede wszystkim Rada Pedagogiczna i ambitna młodzież wyciągną wnioski z tego ostatniego wyniku, bo my żeśmy się przyzwyczaili już do tarczy jakości. W dalszym ciągu należymy do najlepszych techników na terenie powiatu kutnowskiego. Wysoka lokata w województwie łódzkim, bo ona w tym roku jest zdecydowanie wyższa niż w ubiegłym, z czterdziestej pozycji na pozycję dwudziestą siódmą. Refleksja jest może jedna. Kształcimy w trudnych zawodach. Zgodnie z postanowieniem kapituły Fundacji Edukacyjnej Perspektywy, jeżeli chodzi o technika, oceniane są one Za pomocą czterech kryteriów. Pierwsze kryterium to są sukcesy młodych ludzi, uczniów w olimpiadach. dwadzieścia procent jest tutaj, dwadzieścia procent punktów. Kolejne kryterium to jest matura z przedmiotów obowiązkowych, dwadzieścia procent. Następnie matura z przedmiotów dodatkowych, trzydzieści procent i trzydzieści procent egzamin zawodowy. Czyli te cztery kryteria w sumie, na te cztery kryteria składa się ten wskaźnik szkoły punktowany i oceniany w rankingu. Takie rankingi są ważne. Oceniana jest praca szkoły. Tak jak powiedziałem wcześniej, my przez ostatnie pięć lat przyzwyczailiśmy się do otrzymywania tarcz jakości. Mamy ich cztery, dwie srebrne i dwie brązowe. I szanowni Państwo, wynik z tego roku nie odbiega od wyników z lat poprzednich. Natomiast w tej grupie szkół jesteśmy tuż poniżej miejsca pięćsetnego, natomiast w najbliższym czasie, w najbliższych latach, w najbliższym roku będziemy prowadzić działania, aby, aby uzyskać tarcze kolejne.
Pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Jana Henryka Dąbrowskiego w zeszłym roku zajęło sto sześćdziesiąte drugie miejsce w rankingu ogólnopolskim i dwunaste w województwie łódzkim. W tym roku miejsce dwieście siedemdziesiąte ósme ogólnie i dwudzieste pierwsze w województwie łódzkim. Dyrektor liceum, pan Przemysław Zawadzki, mimo spadku miejsca nie kryje zadowolenia, że liceum utrzymuje się w rankingu od początku jego istnienia.
Jak zwykle w tym rankingu, nieprzerwanie zresztą od początku, kiedy ten ranking funkcjonuje, Liceum Dąbrowskiego zostało w tym rankingu najlepszych polskich liceum sklasyfikowane. Znaleźliśmy się na dwieście siedemdziesiątym miejscu, jeżeli chodzi o maturę, jakość matury wśród polskich liceów i dwieście siedemdziesiątym czwartym miejscu, jeżeli chodzi o pozycję liceum wśród wszystkich liceów w całej Polsce. To jest sukces naszej szkoły, to jest sukces przede wszystkim społeczności szkolnej uczniów, nauczycieli, maturzystów zeszłorocznych. Sukces polegający na tym, że zarówno olimpiady, w których brali udział nasi uczniowie, jak i przede wszystkim, bo to większość punktacji tego rankingu, tego rankingu, wynik egzaminu maturalnego, rozszerzonych przedmiotów w egzaminie maturalnym, pozwolił nam tę pozycję uzyskać. Odpowiednią perspektywę jeszcze do tego starałbym się dorzucić, wynikającą z tego, że liceów ogólnokształcących jest prawie cztery tysiące w naszym kraju. Klasyfikowanych w tym rankingu jest tysiąc najlepszych liceów. W związku z tym to miejsce w trzeciej setce i tytuł Srebrnej Szkoły, czyli takiego srebrnego medalu, który organizatorzy rankingu przyznają szkołom, jest naprawdę dużym sukcesem i dużym osiągnięciem. Na tle województwa łódzkiego znaleźliśmy się w trzeciej dziesiątce szkół licealnych w województwie łódzkim. I znów odpowiednie porównanie, tak bym powiedział, bo znaczną część tych pierwszych miejsc okupują szkoły będące szkołami łódzkimi albo będące szkołami prowadzonymi przez wyższe uczelnie z terenu województwa łódzkiego. Biorąc pod uwagę, że no, daleko nam do ludności zamieszkującej Łódź, do liczby ludności zamieszkującej Łódź, daleko nam także do możliwości prowadzenia szkoły przez Politechnikę Łódzką, inne wyższe uczelnie, to na tle miast powiatowych województwa łódzkiego jesteśmy jak najbardziej zadowoleni z tego miejsca. Gdyby to było takie proste, żeby w tym rankingu się znaleźć, to pewnie wszystkie szkoły w tym rankingu by się znajdowały. Natomiast to jest tak, że jedne szkoły w tym rankingu się pojawiają, znikają, znów się pojawiają. Liceum Dąbrowskiego od początku funkcjonowania tego rankingu cały czas wśród najlepszych polskich liceów jest klasyfikowane.
Czy tego typu rankingi są motywujące dla zarządzających szkołami?
Są motywujące, są jednocześnie pewnym ciężarem dla zarządzającego, no bo to trochę chyba jest tak jak z marką dobrego sportowca. Jak skoczkowie narciarscy, olimpijczycy, lekkoatleci przyzwyczajają nas do sukcesów i do zajmowania medalowych pozycji, to narodową tragedią staje się, kiedy skoczkowie znajdują się na tych pozycjach dalszych. Nie znaczy złych, ale po prostu dalszych. W związku z tym zajmowanie miejsca w tym rankingu zawsze wiąże się z taką oto niepewnością, czy w następnym rankingu będziemy klasyfikowani, na którym miejscu będziemy klasyfikowani, jak odbierze to społeczeństwo, jak odbiorą to media, czy stanie się to naszą regionalną, powiatową tragedią, jeżeli zajmiemy miejsce nieco gorsze niż było to wcześniej. Ale oczywiście to też jest motywacja z drugiej strony do tego, żeby te wyniki były dobre.
Zespół szkół numer jeden w zeszłym roku zajął dwieście trzydzieste miejsce w rankingu ogólnopolskim i dwudzieste trzecie w województwie łódzkim. W tym roku miejsce poza pięćsetką ogólnie i czterdzieste pierwsze w województwie łódzkim. Pani dyrektor Agnieszka Weigner-Matusiak odmówiła komentarza w tej sprawie.